Cześć, dzień dobry, z tej strony Agnieszka z kanału cebulKiKi. Dzisiaj spotykamy się w kuchni, bo będziemy gotować ramen wegański. Mam tutaj przygotowane wszystkie składniki, nie jestem u siebie w kuchni, tylko gościnnie, więc mogę się trochę plątać tutaj. Ramen oczywiście to jest, tak jak spaghetti, rodzaj makaronu, który oryginalnie pochodzi prawdopodobnie z Chin, ale został spopularyzowany w Japonii. To jest makaron pszenny, który najczęściej potocznie oddał swoją nazwę zupie, z którą najczęściej się go podaje. Zupa, o której myślimy, kiedy słyszymy ramen, to najczęściej coś bardzo niewegańskiego. To bardzo często zupa gotowana na mięsie, na kościach, zaprawiana różnego rodzaju dodatkami. My dzisiaj przygotujemy sobie zupę, której bazą będzie bulion grzybowy z dodatkami i która będzie zaprawiana masłem orzechowym i mlekiem sojowym i to da nam taką kremowość, która jest typowa na przykład dla tantanmenu. Co potrzebujemy do tego ramenu? Oczywiście jak zwykle cały przepis znajdziecie u nas na blogu, link będzie na dole w opisie, ale teraz na szybko. Będziemy potrzebowali jednej cebuli, zwykłej żółtej, ale ja mam akurat prawie całą żółtą i połówkę czerwonej, więc dam ją też. Zasada jest taka, że przy bulionach, które mają mocną bazę, taką jak tutaj, im więcej gatunków cebuli, grzybów i tym podobnych dacie, tym ten bulion będzie ciekawszy, więc możecie spokojnie potem eksperymentować. Więc mamy cebulę, grzyby shiitake, około 4 kapelusze suszone, troszeczkę suszonych podgrzybków, dlatego że to są grzyby, które świetnie się z grzybami shiitake uzupełniają. Imbir, kawałek mniej więcej odpowiadający objętością czosnkowi, czyli jeżeli mamy 3 ząbki czosnku, to będzie około taki 3-4 cm kawałeczek imbiru. Glony kombu. Ja mam tutaj takie dwa kawałki, bo tak mi się ukruszyło. Mniej więcej kawałek powiedzmy 5 na 5 cm. I to jest baza do naszego bulionu. Oczywiście oprócz tego sól do przyprawienia. Natomiast druga część, ta zaprawa, będzie się składała z niesłodzonego mleka sojowego i masła orzechowego przede wszystkim. Potem na koniec, przygotowując tarę, czyli rodzaj sosu, zaprawy, którą przygotowuje się każdemu w osobnej miseczce i zalewa się ją tylko bulionem, będziemy używać jasnej pasty miso, około łyżki na jedną porcję. Ja tutaj <laughs> zerkam też na przepis, bo zwykle robię takie rzeczy trochę na oko, bo sobie je doprawiam potem, w zależności od tego, jak mam ochotę, ale dzisiaj dla Was będę się trzymać przepisu, żeby wszystko było naraz i zgodnie z planem. Więc dalej na cztery porcje mamy tutaj 4 łyżki pasty miso, 4 łyżki octu ryżowego, 4 łyżki sake 8 łyżek jasnego sosu sojowego i 8 łyżek oleju sezamowego. Czyli możecie sobie policzyć po jednej łyżce pasty miso, octu ryżowego i sake i po dwie łyżki oleju sezamowego i jasnego sosu sojowego. To na sam koniec wlewamy do miski, wszystko zobaczycie, i ucieramy na pastę, którą potem zalejemy bulionem. Jeżeli chodzi o to, z czym podajemy ramen, no to poza bulionem i makaronem znajdują się tam też różne dodatki. Te dodatki oczywiście możecie sobie w zależności od własnych upodobań dobierać i dowolnie z nimi kombinować. Z takich podstaw, no to możecie na przykład użyć korzenia lotosu. Ja kupuję taki mrożony w sklepach z azjatycką żywnością, bez problemu go dostaniecie. Tofu, z którego przyrządzam coś w rodzaju ostrego, mielonego mięsa i tutaj mamy kostkę wędzonego tofu. Jakiś zielony szczypiorek. W naszym przepisie jest też kapusta pak choi, ale jeżeli zabraknie Wam kapusty pak choi albo nie będziecie mieli po drodze, to możecie użyć jakiegoś zamiennika. Ja na przykład dzisiaj użyję, ponieważ nie mam pak choya, kapusty pekińskiej. To oczywiście nie jest najbardziej oryginalny pomysł, <laughs> ale chodzi o to, żeby dodać tego kapustnego posmaku, który bardzo fajnie nam tę kremowość przełamie. No i co? Zaczynamy od tego, żeby grzyby shiitake, podgrzybki i kombu namoczyć. Aha, tutaj jeszcze z dodatków, które pójdą na wierzch, mamy grzyby enoki, które też trzeba namoczyć w wodzie i potem ugotować. Zaczynamy od tego, żeby nasze grzyby wrzucić do wody. Na 4 porcje tej wody potrzebujemy około 600-700 ml, tak żeby docelowo każda porcja miała około 300 ml. Wrzucamy grzyby, oba rodzaje, do wody. Można to też zalać w jakimś atrakcyjniejszym naczyniu, ale tak będzie wystarczająco <laughs> wygodnie. Grzyby powinny się moczyć od pół godziny do godziny, ale jeżeli zostawicie je na noc, to też nic im się nie stanie. Więc właściwie możecie to zrobić w ten sposób, żeby nie marnować czasu, albo wrzucicie sobie na przykład rano do zupy. W tym czasie obieramy czosnek. Następnym punktem będzie podsmażenie czosnku, imbiru i cebuli. Nie musicie zbyt drobno siekać ani czosnku, ani cebuli, ani imbiru, dlatego że najpierw będziemy je podsmażać, potem zalewać bulionem, a na sam koniec jeszcze razem z tym bulionem blendować. Także pokrójcie je w takie kawałki, żeby to po prostu nie był cały ząbek czosnku, bo wtedy będzie miał bardzo małą powierzchnię, żeby się przysmażyć. Imbiru, tak jak mówiłam, potrzebujecie kawałek zbliżony do objętości czosnku, więc odkrajamy kawałek, mniej więcej taki. Ja imbir, prawdę mówiąc, jeżeli nie jest bardzo stary i nie wygląda jakoś tragicznie, bardzo dokładnie myję, szoruję lekko, ale już go nie obieram. Jeżeli znacie powód, dla którego trzeba to robić, to proszę mnie oświetlcie. Natomiast mnie się nie chce tego robić, jeżeli ta skóra jest bardzo twarda i bardzo gruba i widać po prostu, że ten imbir jest nie najświeższy, no to wtedy go po prostu oskrobuję nożykiem albo łyżeczką, to też jest dość wygodne. W garnku, najlepiej w tym, w którym będziecie gotować całość, żeby sobie nie mnożyć bytów i rzeczy do zmywania. W garnku podsmażacie imbir, czosnek i cebulę.
Na jakimś neutralnym smaku oleju. Możecie to oczywiście zrobić na oleju sezamowym, ale to nie ma trochę sensu z tego powodu, że ten olej w wysokiej temperaturze bardzo szybko traci smak, a jest dość drogi, więc nie ma potrzeby. Możecie użyć tego zwykłego oleju rzepakowego albo słonecznikowego dobrej jakości. Rozgrzewacie najpierw tłuszcz. Cebulę podobnie kroicie jakoś tak w nie największe, ale też bez przesady z siekaniem kawałki, bo tak jak mówię, będziemy to wszystko potem blendować. Olej mam już chyba rozgrzany, więc wrzucamy do garnka imbir, czosnek i cebulę. W międzyczasie przygotowujemy sobie te dodatki. Tofu przygotowujemy na patelni. Tofu do tego przepisu ma przypominać nieco w strukturze mięso mielone, dlatego zanim wrzucicie je na patelnię, pokruszcie je po prostu albo dłońmi, albo na przykład widelcem na talerzyku, tak żeby miało, trochę tak jak się przygotowuje do tofu chimicy. Kruszone tofu wrzucacie na patelnię i smażycie je dość długo. Będziecie oczywiście... Chyba trochę przesadziłam z grzaniem tłuszczu. Będziecie oczywiście widzieli, jaki kolor i strukturę ma to tofu, ale chodzi o to, żeby faktycznie było dość twarde, wręcz takie chrupiące z wierzchu. Potem będziemy jeszcze zalewać sosem sojowym, więc ono jeszcze zmięknie, a wstępnie chcemy, żeby się naprawdę dobrze podsmażyło. Mrożony lotos nie potrzebuje jakoś szczególnie dużo uwagi i zachodu. Ja będę go po prostu na koniec smażyć na patelni i zaprawiać odrobiną sosu sojowego i jakiegoś słodzika. Tutaj możecie użyć syropu z agawy, możecie użyć cukru trzcinowego, możecie użyć syropu klonowego. Chodzi o to, żeby zrobiła się z tego taka lekka glazura. I w takiej samej glazurze będziemy smażyć potem grzyby shiitake. Głównym punktem programu w pewnym sensie jest tutaj makaron ramen. I tutaj nie mam trochę się czym Wam pochwalić, dlatego że makaronu ramen przeważnie nie robię sama. W internecie znajdziecie całkiem sporo przepisów, jak przygotować taki makaron własnoręcznie. Ja przeważnie używam gotowego makaronu. Możecie go kupić w sklepach z azjatycką żywnością. No i wtedy po prostu przygotowujecie go zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Ja tutaj mam taki w formie gwiazd, on przypomina trochę ten makaron z zupek chińskich, ale jest normalnie przeznaczony do gotowania, to nie jest taki instant, który się tylko zalewa wrzątkiem. Cebula i imbir są już porządnie podsmażone, dlatego zalewamy je teraz wodą razem z grzybami, które się tutaj moczą. Bulion możecie już na tym etapie lekko posolić. Oczywiście lepiej dać tej soli mniej niż za dużo, bo dosolić zawsze go potem można, ale ja daję taką solidną szczyptę na oko, to jest pół łyżeczki. Przykrywam garnek i od momentu zagotowania na bardzo wolnym ogniu gotuję całość 10 minut. W tym czasie nasze tofu jest już bardzo fajnie podsmażone i następny krok To będzie zalanie go mieszanką sosu sojowego i odrobinę jakiegoś ostrego sosu. Tutaj w zależności od tego, co macie pod ręką, możecie użyć albo jakiegoś azjatyckiego sosu w stylu sriracha, albo na przykład ostrego oleju chili, który ja też zawsze sobie przygotowuję do ramenu. Jeżeli naprawdę nie macie niczego takiego pod ręką, po prostu na sam koniec smażenia dodajcie odrobinę ostrej papryki. W tym przepisie do tofu używam jasnego sosu sojowego. W tym momencie dajecie też ostry sos. Smażymy to już tylko chwileczkę, tak żeby tofu wchłonęło cały sos sojowy i od razu to wyłączamy, żeby już tego sosu sojowego niepotrzebnie nie palić. Po 10 minutach wyławiacie z tego bulionu grzyby shiitake i glony kombu. I teraz tak, z glonami jest taka sprawa, że można ich używać więcej niż raz. One po gotowaniu tylko 10 minut jeszcze nie oddają całego swojego smaku, więc możecie je jeszcze kilka dni trzymać w lodówce albo nawet zamrozić i jeszcze raz użyć ich do bulionu. Za to grzybów shiitake będziemy używać dalej w tym przepisie. Kiedy wyłowiliście już glony i grzyby shiitake, wywar razem z tym wszystkim w środku blendujecie. Warto poczekać, aż troszeczkę ostygnie z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że tak gorący bulion będzie Wam bardzo mocno tępił blender, a jeżeli blender nie jest bardzo dobry, to łatwo go też w ten sposób spalić, a po drugie dlatego, że przy blendowaniu czasem się chlapie i bardzo łatwo się poparzyć. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby gotowy wywar był bardziej klarowny, to znaczy on dalej będzie zawiesisty, ale chodzi o kawałki, możecie go przecedzić przez drobne sitko. Bulion przecedzony, teraz dodajemy do niego mleko sojowe i masło orzechowe. Może najpierw dodajmy masło, bo w gorącym bulionie łatwiej nam się równo rozprowadzi. W przepisie macie dwie łyżki, oczywiście możecie dać tego troszeczkę więcej, trochę mniej, wiadomo, masło orzechowe trudno odmierzyć idealnie, więc to są pewnie takie duże dwie łyżki. Jeśli macie problem z rozprowadzeniem masła orzechowego, to możecie wszystko razem jeszcze raz zblendować. Teraz dodajecie mleko sojowe i pamiętajcie, żeby z mlekiem już tego nie zagotowywać, dlatego że to mleko Wam się po prostu zważy, a zupełnie nie ma takiej potrzeby. W tym momencie możecie spróbować bulion. On powinien być już mocno orzechowy i grzybowy, natomiast pamiętajcie, że musi być mniej słony niż doraźnie chcecie, żeby był, dlatego że na samym końcu będziemy go łączyć z pastą tare. Włączacie to jeszcze na chwilkę, żeby się podgrzało, tylko pamiętajcie, nie gotujemy. Jeżeli chodzi o przygotowanie makaronu, no to nie ma tutaj żadnej filozofii, o ile nie robicie własnego. Jeżeli korzystacie, tak jak ja, z gotowego makaronu ramen, to po prostu postępujcie zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Przedostatnia rzecz, którą dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić, to jest pasta tare, czyli, tak jak wspominałam, zaprawa do ramenu. Te pasty są bardzo różne, w zależności od tego, jaki chcecie uzyskać efekt końcowy. One są oparte na soli, sosie sojowym albo, tak jak nasza dzisiaj, na paście miso właśnie. Używamy jasnej pasty miso, octu ryżowego, mirinu. Wybaczcie, mam tu taki w obskrobanej butelce. I sakę, która jest za mną, więc zobaczycie już ją potem w misce. Oraz oleju sezamowego. <clears throat> O Jezu. Kłaczek. Do każdej miski na pojedynczą porcję ramenu dajecie, zerkam sobie tutaj do przepisu, dajecie po 2 łyżki oleju sezamowego, 2 łyżki jasnego sosu sojowego i po łyżce jasnej pasty miso, octu ryżowego i sake. Jeżeli lubicie bardziej intensywne, bardziej słone smaki, możecie dać nieco więcej pasty miso. No, wszystko razem łączycie. To są płyny i półpłyny o bardzo różnej konsystencji, dlatego musicie je chwilę po prostu razem poucierać, bo chodzi o to, żeby powstał z tego taki jednolity sos, jednolita pasta. Kiedy zaprawa jest gotowa i jest takim jednolitym sosem, wlewacie do niej 3 łyżki gotowego bulionu, który wcześniej przygotowaliśmy, porcję makaronu, a na wierzch dodatki. Najważniejsze części ramenu już gotowe, teraz będę przygotowywać dodatki, które zobaczycie potem na przebitkach. Oczywiście tych dodatków możecie wybrać sobie znacznie więcej. Ja zwykle używam tofu, które dzisiaj przygotowaliśmy, jakiś rodzaj kapusty, jakiejś zieleninki, która bardzo fajnie przełamuje smak kremowego ramenu, troszkę sezamu, troszkę ostrego oleju, jeżeli mam taki pod ręką, jeżeli nie przygotowuję tego dla kogoś, kto bardzo nie lubi ostrych rzeczy, tak jak Natalka. Poza tym zawsze warto dodać nieco glonów nori. Popularnym dodatkiem może być też na przykład kukurydza. A tymczasem ja zabieram się za nakładanie zupy. Mam nadzieję, że ten przepis zainspiruje Was do tego, żeby samemu spróbować ją zrobić i że nie był zbyt trudny. Oczywiście ramen to nie jest ani szczególnie lokalne danie, ani być może najłatwiejsze. Faktycznie tych kroków, tak jak widzieliście, było całkiem sporo. Natomiast to jeden z łatwiejszych przepisów, taki, który się w 100% udaje i który w całości przygotowujemy z produktów, które albo są dość dobrze dostępne w Polsce sezonowo, albo są na przykład suszone i też dostępne całym rokiem. To oczywiście w związku z tym nie jest przepis na co dzień i prawdopodobnie i ze względu na jego składniki, i ze względu na czas przygotowania, ale chcemy, żebyście na naszym kanale mogli znaleźć też takie przepisy, troszeczkę ciekawsze, eksplorujące te kuchnie, które naturalnie mają bardzo dużo wegańskich i roślinnych przepisów, tak żebyście znaleźli coś dla siebie bez względu na to, jaką kuchnię preferujecie. Ja tymczasem znikam nakładać zupę, zobaczycie efekt na koniec. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!
A jeśli spodobał Wam się nasz przepis, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Znajdziecie tutaj takich przepisów więcej już wkrótce. Cześć, do zobaczenia!